Sparta, słynąca z niezniszczalnej dyscypliny i swojej armii, której obawiano się w całym greckim świecie, wydawała się niepokonana. Ale jak każda wielka potęga, nadszedł dzień, w którym jej supremacja została wyzwana przez nową siłę – Rzym. Jak to możliwe, że rosnąca potęga pokonała tę legendę starożytności? W tym wideo odkryjemy, jak Rzym, dzięki swojej strategii i potędze militarnej, zniszczył supremację Sparty i na zawsze zmienił losy Grecji. Jeśli jesteś gotowy, by poznać tę fascynującą historię o władzy, oporze i podbojach, zostań z nami. Aby zrozumieć, jak Rzym pokonał Spartę, musimy cofnąć się do roku trzysta siedemdziesiątego pierwszego przed naszą erą, kiedy miała miejsce jedna z największych porażek w historii Sparty. Ta porażka oznaczała początek końca spartańskiej supremacji. Bitwa pod Leuktrą, stoczona na polach Leuktry w Beocji, była punktem zwrotnym. Tam armia tebańska, dowodzona przez stratega Epaminondasa, wyzwała i pokonała spartańskie siły, które do tej pory uważano za niepokonane. Pomimo że Spartanie mieli przewagę liczebną wynoszącą około dwanaście tysięcy żołnierzy, Tebańczycy, zaledwie siedem tysięcy pięćset wojowników, udowodnili, że jakość i innowacje taktyczne mogą przewyższyć liczebność. Bitwa zaczęła się od starcia kawalerii, w którym Tebańczycy odnieśli zwycięstwo, zmuszając spartańskich kawalerzystów do wycofania się do linii piechoty. Co nastąpiło później, to rewolucyjna taktyka Epaminondasa. Lewe skrzydło armii tebańskiej ruszyło z impetem i szybkością, łamiąc linie spartańskie, a w decydującym ciosie zabiło spartańskiego króla Kleobrontosa i pierwszego króla Sparty, który zginął w walce od ponad wieku. Śmierć Kleobrontosa całkowicie destabilizowała morale Spartan, co prowadziło do rozpadu ich linii i ucieczki wojsk. Spartanie poniesieli ciężkie straty, szacowane na od sto do czterystu zabitych, podczas gdy Tebańczycy stracili tylko około trzysta żołnierzy. Zwycięstwo te by nie tylko zakwestionowało supremację Sparty, ale także oznaczało początek nowej hegemonii w Grecji, która miała trwać przez kilka lat i zmienić bieg historii Grecji. Podczas gdy Sparta zaczynała się rozpadać, Rzym stawał się niepowstrzymaną siłą w świecie starożytnym. Po decydującej wygranej w drugiej wojnie punickiej przeciwko Kartaginie, Republika Rzymska umocniła swoją supremację w zachodniej części Morza Śródziemnego, a wraz z nią niezrównaną potęgę militarną i polityczną. Pokonanie Kartaginy nie tylko zapewniło kontrolę nad kluczowymi terytoriami w Morzu Śródziemnym, ale także uczyniło Rzym nową dominującą potęgą w regionie. Jednak to, co zaczęło się jako zwycięstwo na zachodzie, wkrótce przekształciło się w ekspansję na wschód. Rzym, z jego zdyscyplinowanymi legionami i efektywną strukturą polityczną, był gotów stawić czoła nowym wyzwaniom. A pierwszym wielkim wyzwaniem miała być Grecja, gdzie miasta państwa, choć kulturowo bogate, były politycznie podzielone i znajdowały się w okresie niestabilności. Wraz z rosnącą słabością greckich miast państw, Rzym rozpoczął rozszerzanie swojego wpływu w regionie, początkowo w celach handlowych i dyplomatycznych. Jednak szybko jego intencje stały się jaśniejsze i bardziej agresywne, zaczynając odgrywać aktywną rolę w lokalnych konfliktach i wpływając na wewnętrzne decyzje greckich miast państw.
Pomimo swojego bogatego dziedzictwa kulturowego, greckie miasta-państwa przechodziły przez okres niestabilności politycznej. Po wojnach macedońskich i kilku wewnętrznych konfliktach Grecja była podzielona, a miasta takie jak Ateny, Sparta i Teba walczyły o zachowanie swojej niezależności. Chociaż wciąż były kulturowo silne, dawne miasta-państwa greckie nie były już w stanie sprostać wyzwaniom, przed którymi stały, zarówno wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Napięcia między nimi, połączone z inwazjami macedońskimi, dodatkowo osłabiły ich władzę polityczną i wojskową. W tym słabym stanie Rzym zaczął wykorzystywać okazję do rozszerzenia swojego wpływu. Rzymianie nie tylko interweniowali w wewnętrznych sporach, ale zaczęli również tworzyć strategiczne sojusze z niektórymi z tych miast, zyskując dostęp do ich bogactw i terytoriów. W ten sposób Rzym zaczął budować sieć wpływów, która stawała się coraz silniejsza. W miarę jak greckie miasta stawały się coraz bardziej wrażliwe, Rzym stopniowo zdobywał przewagę, zarówno na polu dyplomatycznym, jak i militarnym, przygotowując się na to, by stać się nową dominującą potęgą w regionie. Rzym zaczął coraz bardziej ingerować w grecką politykę, początkowo oferując swoją pomoc jako obrońcy i sojusznicy. Jednak to, co początkowo wydawało się aktem solidarności, szybko przerodziło się w strategię rozszerzenia wpływów na greckie miasta-państwa. Początkowo Rzym przedstawił się jako sojusznik gotowy pomóc greckim miastom-państwom utrzymać swoją autonomię, ale stopniowo jego umowy wojskowe i dyplomatyczne zaczęły faworyzować Rzym. Te umowy pozwoliły Rzymianom wpływać na wewnętrzne decyzje miast, zapewniając im dostęp do bogactw i kluczowych terytoriów. W miarę jak rosło rzymskie wpływy, greckie miasta, które wciąż utrzymywały bogatą tradycję kulturową, znalazły się pod presją, by przekazać więcej władzy Rzymowi. Chociaż greckie miasta-państwa nadal istniały jako odrębne jednostki, Rzym zapewniał im ochronę, ale w zamian za rosnący wpływ polityczny i militarny. Rzym nie używał tylko swoich legionów do rozszerzania swojej władzy, ale stał się również potęgą dyplomatyczną, tworząc sieć sojuszników i wąsali, która rozciągała się na cały wschodni basen Morza Śródziemnego. Związek Akejski, Konfederacja greckich miast-państw, został stworzony w celu zachowania niepodległości i jedności Grecji. Jednak w miarę jak Rzym posuwał się do przodu w regionie, aspiracje związku stawały się coraz bardziej zagrożone. Wobec rosnącego nacisku ze strony Rzymu, Związek Akejski podjął decyzję o bezpośrednim stawieniu czoła tej wschodzącej potędze. Bojąc się siły Rzymu, Związek Akejski sprzeciwił się rosnącemu wpływowi Rzymu w Grecji, ale ta konfrontacja jedynie przyspieszyła interwencję Rzymu w regionie. Rzym, stosując tę samą strategię, którą zastosował wobec innych narodów, wysłał swoje wojsko, aby zdławić opór Związku Akejskiego. Nie chodziło tylko o konflikt militarny, ale również o kwestię władzy i kontroli nad przyszłością Grecji. W miarę jak Rzym przejmował kontrolę nad kolejnymi miastami, niepodległość greckich miast-państw zaczęła zanikać. Związek Akejski, niegdyś symbol jedności Grecji, został pokonany, a tym samym los greckiej autonomii został przypieczętowany. W sto czterdziestym szóstym roku przed naszą erą Rzym zadał decydujący cios greckiemu oporowi, niszcząc miasto Korynt, jedno z najważniejszych centrów kulturalnych starożytnej Grecji.
Miasto Korynt, które wciąż miało duży wpływ na region, było epicentrum oporu wobec rosnącej obecności Rzymu. Związek Achajski, który nadal próbował opierać się postępowi Rzymu, obawiał się, że Korynt, jako bastion kultury greckiej, stanie się symbolem opozycji wobec rzymskiej dominacji. W odpowiedzi Rzym postanowił wykorzenić wszelki opór i zapewnić sobie całkowitą dominację w regionie. Rzymski dowódca Lucjusz Muniusz Akajski został wysłany z misją stłumienia oporu. Wyruszył w stronę Koryntu z niepowstrzymaną armią, a miasta, które napotkał na swojej drodze, padały jedno po drugim, jak kostki domina. W końcu, gdy Muniusz dotarł do Koryntu, miasto zostało splądrowane, spalone i zniszczone. Mężczyźni, którzy nie zostali zabici w bitwie, zostali wzięci do niewoli, a kobiety i dzieci sprzedano jako niewolników. Zniszczenie Koryntu nie było tylko aktem wojskowym, ale także jasnym przesłaniem. Rzym przybył, aby zostać, a starożytna Grecja, jak ją znano, dobiegła końca. Pomimo zwycięstwa Rzymu i zniszczenia Koryntu, Sparta, która była sojusznikiem Rzymu, nie została zniszczona ani splądrowana jak inne greckie miasta. Choć już nie była potężną potęgą wojskową, jaką była kiedyś, Rzymianie uznali symboliczne znaczenie Sparty. Chociaż miasto straciło dużą część swojego wpływu politycznego i militarnego, Rzym postanowił utrzymać je pod swoim kontrolą, nie niszcząc go, częściowo z szacunku dla jego historii i dziedzictwa. Sparta nadal istniała, ale już nie była tą wojowniczą i budzącą strach miejską potęgą, którą była w swoim szczytowym okresie. Pod panowaniem rzymskim Sparta zachowała pewną autonomię, ale jej rola w świecie greckim i w polityce rzymskiej znacznie zmniejszyła się. Już nie było spartańskich żołnierzy maszerujących po ulicach, ani niezwyciężonej armii broniącej jej terytorium. Sparta, która niegdyś była kolebką dyscypliny i potęgi wojskowej, teraz była tylko cieniem tego, czym była. W ciągu kolejnych stuleci miasto powoli zostało zapomniane, podczas gdy Rzym umacniał swoje panowanie w regionie. Upadek Sparty był punktem zwrotnym w historii starożytnej Grecji. To, co zaczęło się jako wielka potęga militarna, powoli zniknęło pod ciężarem rosnących sił Rzymu. Choć Sparta nigdy nie została zniszczona, jej siła i wpływy polityczne wygasły, gdy została wchłonięta przez rzymską dominację. Historia Sparty jest przypomnieniem, jak nawet najpotężniejsze cywilizacje mogą upaść, nie tylko przez siłę militarną, ale także przez strategiczną zdolność zdeterminowanego wroga. Rzym, ze swoją polityczną przebiegłością i potęgą militarną, był w stanie podporządkować sobie jedną z najbardziej przerażających potęg starożytności. Dziś Sparta jest wciąż pamiętana za swoją odwagę, dyscyplinę i dziedzictwo kulturowe. Jednak, jak wiele innych narodów w historii, jej moc została przytłoczona przez niepowstrzymany postęp Rzymu. Jeśli zaskoczyła Cię historia tego, jak Rzym pokonał Spartę i jak zmienił się los Grecji, nie zapomnij polubić tego wideo, subskrybować nasz kanał i podzielić się nim. Co sądzisz o upadku Sparty? Zostaw komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym wideo.